Panie redaktorze, jaka przyszłość Unii Europejskiej? Czy czeka nas Zjednoczona Europa Ojczyzn, czy może federacja?
Powiedziałbym, że nie ma jednej przyszłości Unii Europejskiej, bo zależy to od decyzji, które zostaną podjęte w ciągu najbliższych lat. Ale jeżeli zrealizowane zostaną plany centralizacji jako jednego państwa, w dodatku państwa socjalistycznego pod kierownictwem niemieckim, no to taka, taki scenariusz oznacza szybką bałkanizację Europy i po prostu Unia Europejska wtedy nie będzie miała przyszłości. Przyszłością będzie jej upadek. Jeżeli, co wydaje mi się mniej prawdopodobne, ale znajdą się siły, które zdołają zawrócić Europę z tej drogi fatalnej, no to myślę, że cały czas, oczywiście wspólnota w swoich pierwotnych założeniach cały czas ma sens. Wzmocnienie siły gospodarczej krajów europejskich przez bliską współpracę i przez utrzymanie tych trzech jedności, trzech, trzech, trzech swobód, na, trzech wolności, na których była Europa oparta, to cały czas może działać. No ale warunek jest taki, trzeba wrócić do tych pierwotnych planów, trzeba wrócić do tych pierwotnych założeń Unii Europejskiej.
Politycy Unii Europejskiej, gdy widzą jakiś problem, proponują automatycznie poszerzenie, pogłębienie integracji. Czy rzeczywiście jest to dobra recepta, aby te problemy, które Unia Europejska ma, likwidować, niwelować?
Są dwa sposoby integracji. Jest sposób, nazwijmy to szwajcarski, który polega na tym, że w naturalny sposób się coraz bardziej do siebie zbliżają społeczności. I jest sposób jugosłowiański. Jak skończyła Jugosławia, chyba nie muszę przypominać. Pomysł pogłębiania integracji na siłę poprzez wymuszanie integracji małpim naśladowaniem tego, co działo się na przykład w Stanach Zjednoczonych, czyli moment hamiltonowski, wspólny dług, który sprawi, że jak wszyscy ten dług wezmą, to będą się bardziej zjednoczeni. To jest chory pomysł, ponieważ to było w innych czasach, no, to było w innym kraju, to było w kraju, gdzie wszyscy przypłynęli z, zza oceanów w, w ciągu jednego, dwóch pokoleń i, i dziewięćdziesiąt procent z nich mówiła w tym samym języku. Natomiast pomysł zintegrowania w ten sposób Unii, gdzie, gdzie, gdzie mamy kraje o tysiącletniej, a czasem dłuższej historii zupełnie odmiennej, jest, jest po prostu pomysłem, który się udać nie może, natomiast może szkód narobić.